Dla potrzeb kursu z chmurami, które, przez które przepływa logo, spróbujemy sobie stworzyć taką poprawkę, że przeniesiemy to logo na trzy D i spróbujemy je wmontować w naszą kompozycję w programie Adobe After Effects. Na sam początek potrzebujemy logo na krzywych. Najlepiej otworzyć je oczywiście w Adobe Illustrator. Jak widzicie, mam tu przygotowane logo, jest to sam obrys, składa się całe to logo z krzywych. Następnie musimy wyeksportować sobie to logo, plik, właściwie to zapiszmy, nie eksportujmy, save as, jak będzie ta nazwa, kliknijmy OK. I teraz bardzo ważna sprawa, musimy zapisać jako Illustrator trzy, ponieważ wyższe wart-, wyższe numery Illustratora od trójki w górę nie będą rozpoznawalne przez program trzy D S Max, także musi to być trójka i klikamy OK. Dalej, potrzebujemy ruch kamery, ponieważ ruch kamery naszej, naszych warstw aktualnie w Adobe After Effects i ruch kamery w trzy D Maxie musi się zgadzać. W tym wypadku musimy uruchomić skrypt. Zaznaczamy sobie naszą kamerę, klikamy File, Script, Run Script File. Jest tutaj darmowy skrypcik, który wykorzystywaliśmy przy kursie z kraterem A E trzy D Export. Klikamy go sobie, wybieramy trzy D S Max, ustawiamy skala na jeden, klikamy Close i nazwa będzie Clouds Intro M S i klikamy Export. Chwilkę to trwa i nasz skrypt został, właściwie w postaci, nasza kamera w postaci skryptu została wyeksportowana. Przejdźmy do programu trzy D S Max. Na sam początek zaimportujmy sobie nasz skrypt. Kliknę sobie skrypt, run script, wybiorę sobie moją, mój skrypt z kamerą Clouds Intro M S i kliknę dwa razy. W tym momencie nasz skrypt został załadowany i jak widzicie, kamera wykonuje ten sam ruch co na naszej kompozycji w Adobe After Effects. Jednakże musimy jeszcze zaimportować nasze logo. Klikamy File, Import i wybieramy nasz poziom C M Y K. Ustawiamy sobie Merge Object with Current Scene i ustawmy Single Object i klikamy OK. Nasze logo zostało zaimportowane, jednakże jest ono bardzo, bardzo małe. Jeżeli zobaczymy je z kamery, zobaczmy, jak to wygląda. Jak widzimy, jest ono dosyć małe, musimy je troszkę powiększyć. Także mając zaznaczone logo, kliknę sobie teraz Select Scale i powiększę je na tyle, na ile chciałbym, żeby ono w tym momencie, powiedzmy, wyglądało, powiedzmy coś takiego. Następnie kliknę Select and Move i wyzeruję tutaj te wartości, aby wyzerować moje logo, by było up, o, dokładnie na środku. Musimy się też upewnić, ponieważ tu, jak widzimy, kamera chcielibyśmy, żeby przelatywała pomiędzy literami, a nie gdzieś wpadała w literę. Zobaczmy. I tutaj nasza animacja się kończy. Dobra. Myślę, że jest ok. Dobra. Myślę, że jest w porządku. Możemy... Jeszcze momencik zobaczę, bo nie wiem, dlaczego stworzyła mi się tutaj teraz animacja, a wolałbym, żeby ta animacja się nie tworzyła. Stworzyła się, jeżeli się stworzyła klatka kluczowa, przesunę ją sobie na pierwszą, na zerową klatkę. W ten sposób zostanie ona zawsze w tym samym miejscu. Ok, myślę, że możemy tak to zostawić. Jednakże jeśli teraz w tak przygotowane logo naniósłbym extrude, extrude, zobaczymy, że staną się rzeczy dość dziwne. Mianowicie jedna z naszych, z naszych tych krzywych jest odwrócona. Nie jest to wielki problem, zaraz sobie to poprawimy, aczkolwiek trzeba pamiętać, że niekiedy takie rzeczy mogą się zdarzyć, nie ma się co w tym przejmować za dużo. Ustawmy sobie naszą wielkość na przecinek, powiedzmy sześć, czyli coś takiego. Nadajmy sobie teraz modyfikator Edit Poly. Zaznaczmy sobie border i wybierzmy tą wartość, która jest aktualnie tutaj dziurawa i kliknijmy Cap. OK. Zobaczmy, czy teraz, no nie, jednak cap nie zadziała. W takim razie musimy cofnąć się do Editable Poly i przyjrzyjmy się dokładnie tej krzywej, bo wydaje mi się, że jest tu jakiś problem. Na sam początek zaznaczmy sobie tą krzywą, która jest dobra, czyli to jest ta, i kliknijmy sobie Detach. Wybierzmy sobie OK. W tym momencie ta krzywa jest osobnym obiektem. Upewnijmy się następnie, że nigdzie nie występują podwójne wierzchołki. Tak jak tutaj widzimy, że tu są chyba dwa wierzchołki. Zaznaczmy obydwa, kliknijmy Fuse i kliknijmy Weld. W tym momencie mamy jeden wierzchołek. Następnie kliknijmy sobie tutaj i e, używając Code Fits Beziera troszkę tutaj ją przesuńmy, żeby nie, nie zalegały na siebie. I tutaj ta przerwa pomiędzy, pomiędzy poszczególnymi nie jest problemem, nawet powinno to lepiej troszkę wyglądać. Staram się połączyć wszędzie te wierzchołki, które nie powinny być podwójne. Sprawdźmy, czy te obydwa wierzchołki są zamknięte. Są zamknięte. No i zobaczmy teraz ten spline, który sprawia nam problemy. Na sam początek zaznaczę sobie na Editable Spline mój spline, aktualnie cały, i kliknę sobie Detach, aby stworzyć całkowicie nowy obiekt. Mhm. Dobra, teraz możemy się spokojnie przyjrzeć, co tutaj nie gra. To jest ten spline. Włączmy wierzchołki.
Zobaczmy. Tutaj troszkę oddalę, żeby stworzyć bardziej równomierną tą przerwę. I teraz zobaczmy na tym. Wydaje mi się, że problemem tutaj będzie, że gdzieś jest otwarty nasz, nasz kształt. Tu jest otwarty, oczywiście. Jak widzicie, tutaj nie ma zamknięcia, wobec tego w tym miejscu pojawia się błąd w momencie, kiedy próbujemy stworzyć cap na wyekstrudowanym poligonie. Na początek usunę jakiś tutaj wierzchołek, który nie wiadomo skąd się wziął. Kliknijmy sobie Create Line i zamknę te dwa tutaj moje wierzchołki. Jednakże sama linia nie załatwia nam sprawy, ponieważ jeżeli zaznaczę sobie, zauważycie, że mam tutaj dwa wierzchołki, jak widzicie. Muszę teraz kliknąć Fuse i Weld. W tym momencie łączą się one w jeden wierzchołek. Podobnie z drugą częścią Fuse i Weld. W tym momencie mam zamknięty kształt. Spróbujmy najpierw wyeksport-, wyekstrudować. Napisy są chyba ok. Zobaczmy. Z napisami nie ma problemu. Następnie skopiuję sobie już tą wartość extrude. Wkleję sobie do pierwszego. Jest ok. I wkleję sobie do drugiego splina. Tu jest oczywiście problem, jak widzicie, jest otwarty nadal kształt, jednakże teraz, kiedy zrobimy sobie Edit Poly, klikniemy Border i klikniemy Cap, nie powinno już być problemu, aczkolwiek jeszcze są nasze ścianki odwrócone, więc muszę wybrać jeszcze sobie Normal i już powinno wszystko wrócić do normalności. Teraz nadam ponownie sobie Edit Poly, zaznaczę sobie górny poligon, następnie z okna powiedzmy left troszkę obniżę ten poligon do dołu. To, co mi to da, to to, że poszczególne części będą jakby na siebie nachodzić. No, wydaje mi się, że lepiej to po prostu będzie wyglądało. Aktualnie zobaczmy, jak kamera przelatuje przez nasze napisy. Jak widzimy, troszkę tutaj jest problem. Moja kamera powinna być troszkę chyba wyżej ustawiona, ponieważ aktualnie wlatuje trochę w mój napis. Zobaczmy, obniżmy może sam napis. Troszkę obniżymy i przeniesiemy tą klatkę kluczową tutaj na początek. Zobaczmy teraz. Teraz jest ok. No dobrze, skoro mamy to gotowe, stwórzmy sobie jakąś teksturę naszego obiektu. Otwórzmy sobie materiał editor, to jest ten, ta kulka taka z takim okienkiem. Wybierzmy sobie pierwszy slot, wybierzmy okno Diffuse. Chwilkę poczekajmy, aż się otworzy tutaj drugie okno. Wybierzmy Bitmap. I tutaj przygotowałem teksturę która jest teksturą kamienia. Tak to mniej więcej wygląda. Następnie przejdźmy do, kliknijmy ikonkę tutaj Go to Parent, rozwijmy zakładkę Maps, skopiujmy ten diffuse, tą mapę, którą mamy w diffuse, prawy przycisk myszy Copy i wklejmy ją do Bump, prawy przycisk Paste. To, co się stanie, to nasza tekstura w tym momencie będzie miała, będzie sprawiała wrażenie, że jest trójwymiarowa, to znaczy, że są na niej niewielkie nierówności. Możemy zmniejszyć bump mapping do piętnastu, ponieważ może teraz jest troszkę za duży. Ok. I nałóżmy naszą teksturę na wszystkie obiekty, które aktualnie są na scenie i włączmy Show Standard Map in Viewport. Aktualnie to, co zauważycie, to to, że niektóre z naszych tekstur, zobaczmy z bliska, no, są źle nałożone, jak widzicie. Wynika to z tego, że nie ma nałożonego tak zwanego U V mappingu. Zaznaczmy sobie pierwszy nasz obiekt, czyli nasz napis i wybierzmy tutaj ze stosu modyfikatorów U V Map. Następnie wybierzmy Box. W tym momencie powinno już być z wszystkich stron podobnie tekstura rozłożona. Okay. To samo zróbmy z pierwszą częścią logo U V Map Box i z drugą częścią U V W Map i Box. Ok, w tym momencie mamy już to załatwione. Kliknijmy klawisz C, aby powrócić do widoku z kamery i przelatuje nasz napis. OK. No cóż, spróbujmy zrenderować w tym miejscu. Renderować będziemy na standardowo na Skyline Renderer, także ja sobie przełączę go, bo aktualnie mam V-Raya. Zobaczmy, jak to wygląda. Tak wygląda nasz render. W porządku. Myślę, że to, co jeszcze nam brakuje, to jakiegoś światła, które powinniśmy też dodać, powiedzmy, z przodu. Dodajmy sobie menu Create, Lights, Standard i dodajmy światło może Omni. Dodajmy je gdzieś, powiedzmy, może za kamerą. Kliknijmy Shadows, włączmy, żeby padały cienie. Spróbujmy zrenderować, zobaczmy, jak to aktualnie wygląda. Dobra. Otwórzmy ponownie Materiał Editor i dodajmy troszkę połysku do naszej tekstury. Zwiększmy Specular Level. Tutaj zobaczycie, co się dzieje. I Glossiness, powiedzmy, zwiększmy do siedemdziesięciu. Może jeszcze troszkę Specular Level zmniejszmy. Jedna rzecz mnie zastanawia, ponieważ we wszystkim, co robię, włącza się włącza się klatka kluczowa. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. I tutaj też jest włączona klatka kluczowa, dlatego to, co zrobię, czterdzieści jeden siedemdziesiąt cztery, to w pierwszej skopiuję te wartości, żeby one były cały czas takie same. OK.
Ok. Zobaczmy, jak teraz wygląda nasza, nasz napis. Zrenderujmy. Ok, powiedzmy, że jest w porządku. Ok, możemy przystąpić do renderowania całej naszej sceny. Na po-, na początek jeszcze upewnijmy się, że w Render Setup mamy ustawione naszą rozdzielczość. W moim wypadku jest to tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Wybieram sobie Active Segment, wybieram sobie Files, e, wybieram sobie folder, gdzie chcę zapisać mój, moje logo. Nazwijmy sobie Cloud in logo, logo trzy D. OK. Zapiszmy sobie tutaj logo trzy D podkreśnik do pliku P N G, ponieważ będę potrzebował kanał alfa, i klikam zapisz. Tu wybieram OK. No i oczywiście teraz cały rendering będzie przebiegał od zerowej klatki do pięćsetnej i każda klatka będzie zapisana jako osobny plik P N G w folderze. Jak widzicie, tak to wygląda. Musimy poczekać, aż to się przerenderuje i w momencie, kiedy zakończę rendering, no będziemy mogli przejść do Adobe After Effects i komponować całą naszą tutaj scenę do naszej kompozycji.